Czy cena Solany osiągnie 500 dolarów jeszcze do końca roku? Solana osiągnęła byczy cel 245 dolarów, a wolumen przekroczył już nawet dzienny wolumen Ethera. Bo Solana to blockchain warstwy pierwszej i ma szansę osiągnąć 500 dolarów do końca roku. Głównie dzięki przewadze prędkości i efektywności w porównaniu z oczywiście bardzo wolną konkurencją, czyli Etherem. Jeśli cena utrzyma się powyżej kluczowego poziomu 245 dolarów, kolejnym celem będzie 291 dolarów. Mimo że osiągnięcie 500 dolarów wymagałoby gwałtownego wzrostu i rajdu nawet o 100%, to wszystko wskazuje na to, że w tym bullrunie jest to jak najbardziej prawdopodobne. Bo nawet łagodniejszy ruch pozwoliłby osiągnąć cele w przedziale 350 czy 400 dolarów. Bo co stoi za tak błyskawicznym rozwojem tej sieci? Solana memem stoi. Platforma Pump.fun stała się miejscem ich masowego rozwoju, co przyczyniło się do wartości rynkowej ekosystemu wynoszącym już dzisiaj niemal 8,5 miliarda dolarów, a dzienny wolumen obrotu to ponad 5 miliardów. No i oczywiście największą gwiazdą jest Pump.fun, a największą gwiazdą Pump.fun jest Peanut, którego kapitalizacja rynkowa wynosi już ponad 1,5 miliarda dolarów. Cena Peanut wzrosła od 3 listopada, gdzie kosztował 0,075 dolara, do 1,5 dolara, co daje 2000 wzrostu w zaledwie 2 tygodnie. A więc gdybyś kupił Peanut w jego najniższym punkcie, zarobiłbyś ponad 5000%. No i oczywiście teraz każdy sobie zada pytanie, jak znaleźć następnego Peanuta? Dla tych, którzy szukają kolejnego gorącego tokena na Pump.fun, sekcja About to Graduate w zakładce Advanced pokazuje użytkownikom, co znajduje się najbliżej do listingu na Raydium. Tokeny Pump.fun Launchpad są sprzedawane na uczciwych zasadach, więc nie ma przedsprzedaży ani alokacji zespołowej. Tym samym Solana jest obecnie drugim najbardziej wartościowym blockchainem do uruchamiania inteligentnych kontraktów. Jej technologia Proof of Stake i Proof of History udowadnia swoją wartość jako skalowalne rozwiązanie dla działalności komercyjnej. Mimo że monety memowe są oczywiście przede wszystkim próżnymi działaniami pod trendy z punktu widzenia ich wartości użytkowej, no ale wiemy, że użyteczność to nie jest najważniejszy aspekt. Dodatkowo rośnie szansa na zatwierdzenie ETF-ów na Solanę. VanEck już złożył wniosek do SEC, co jest istotnym krokiem w kierunku masowej adopcji. Szanse na to, że ETF Solana będzie przedmiotem obrotu do końca przyszłego roku, są przytłaczająco wysokie. Cokolwiek znaczy przytłaczająca wysokość, prawdopodobnie chodzi o to, że są na to przeogromne szanse. Podobnie do Pump.fun na Solanie powstaje projekt do tworzenia memecoinów na Etherze. Link do tego projektu znajdziecie w opisie filmu, a czas na kupno tokenów jeszcze w przedsprzedaży kurczy się.
No więc Pepe's PumpPad, czyli launchpad do tworzenia memecoinów, ma na celu poprawę wydajności uruchamiania nowych memów i na nowo definiuje krajobraz krypto. I właśnie przełamuje ograniczenia, które od dawna ograniczają memecoiny, szczególnie właśnie w ekosystemie Ethera. Likwiduje bariery, aby zaoferować większą wydajność na wprowadzenie na rynek nowych memecoinów. Pump.fun pobiera opłatę transakcyjną w wysokości 1%, co pomogło im osiągnąć siódmy najwyższy dzień zarobków, uzyskując niemal 2 miliony dolarów w opłatach. I chociaż wydajność PumpPad w Pepe Unchained pozostaje jeszcze nieujawniona, oczekuje się, że zapewni rozwiązanie, które może rywalizować lub nawet przewyższyć obecne branżowe standardy. Dla obecnych posiadaczy tokenów PEPU nie jest już to tylko moneta memowa. Jest częścią szybko rozwijającego się ekosystemu. I wkrótce ekosystem ten będzie obejmował blockchain, który jest nawet 100 razy szybszy niż Ether, ze znacznie niższymi kosztami transakcji i własnym eksploratorem bloków, zdecentralizowaną giełdą, która wykorzystuje te wydajności oraz most do płynnego przenoszenia aktywów między łańcuchami. A więc przedsprzedaż kończy się za 23 dni i zebrali już 38 milionów dolarów. A więc Solana zyskuje zarówno na rynku detalicznym, jak i instytucjonalnym, napędzana innowacjami i oczywiście popularnością memecoinów. Warto obserwować, jak blockchain ewoluuje w najbliższych miesiącach i jak ogromny wpływ na rynek krypto mają memecoiny i projekty do tworzenia własnych tokenów. Dajcie znać, czy to wideo było dla Was przydatne. Zasubskrybujcie kanał po więcej. No i do następnego.